Siema, z tej strony Paweł z kanału ITPassion, a dzisiaj przychodzę do Was z ciekawą informacją. Lubisz Exploder 4 i inne petardy? A może lubisz wyrzutnie i fajerwerki? To idealnie trafiłeś. Na Discordzie PyroZone z okazji przekroczenia ponad 2000 osób został zorganizowany konkurs wraz z odpalaj.pl. Do wygrania jest taka oto paczka wyśmienitych petard Exploder 4 oraz gruba Berta, która posiada aż 25 strzałów 38 mm od Jorge. Aby wziąć udział w konkursie, należy dołączyć na Discorda PyroZone, zaobserwować na Instagramie profil odpalaj.pl i pyrosstg.pl, zostawić reakcję pod postem konkursowym oraz napisać pod filmem konkursowym komentarz "Biorę udział" wraz ze swoją nazwą Discorda i Instagrama. No to co? Życzę wszystkim powodzenia i dziękuję za oglądanie. Dokładniejsze informacje opisane są w przypiętym komentarzu pod filmem. Trzymajcie się i cześć. Do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale.